Witam Was serdecznie. Dzisiaj ze mną Lightberry. Zapraszam na film. Jako że ten film jest w sekcji YouTube'owej, internetowej i elektronicznej, nic się nie zmienia. O tej tematyce właśnie ten film będzie. Ja przerzuciłem się praktycznie z oglądania telewizji takiej normalnej prawie całkowicie na YouTube, ale chciałbym, powiedzmy, zwiększyć moje doznania i ten cały zestaw pozwoli mi, mam nadzieję, właśnie cieszyć się YouTube'em z telewizora, oglądanym na telewizorze w jeszcze przyjemniejszy sposób, powiedzmy. Oczywiście nie idziemy na łatwiznę. Moglibyśmy kupić bezpośrednio telewizor, który ma podświetlanie tylne, bo do tego ten zestaw będzie właśnie służył. Mówię, nigdy nie idziemy na łatwiznę i zrobimy to podświetlanie tylne sami, ale o sporo większych możliwościach niż tak zwany ambilight, ten taki oryginalny. Zamówiłem, jest już u nas opakowanie Lightberry. To jest taki kompletny set, wersja HD, ale chyba ta 4K, więc najwyższy zestaw jaki był. I już Wam pokazuję, co taki zestaw zawiera. Tutaj opakowanie antystatyczne i w środku mamy zwinięte diody LED. One są z wtyczką od razu, więc mamy diody. Mamy Lightberry na USB. Tutaj jest kabelek USB, przedłużacz, są jakieś sterowniki, jest mała instrukcja. Lecimy dalej. Tutaj mamy splitter HDMI, czyli rozdzielacz. Kolejne opakowanie Lightberry. I tutaj będzie pewnie, tak jest, coś do podłączenia samych diod. Tutaj mamy takie małe klipsy samoprzylepne. To są klipsy do mocowania taśmy LED. Kilka na bok. Jest jeden przewód.
Przewód zasilający. I jeszcze jeden przewód. Przewód USB kolejny, ale tutaj z tym grubszym portem to pewnie będzie tutaj. Jeszcze dwa pudełka. Zasilacz, całkiem spory i ciężki. Jest to zasilacz na wyjściu 1,5 ampera. Przepraszam, nie. 5 V, 6000 mA. Więc mamy zasilacz. I jeszcze jedna rzecz. Wideokonwerter. Mamy tutaj kilka rzeczy w opakowaniu. HDMI, HDMI. Sporo wejść z jednej i z drugiej strony. Kilka przycisków. No i tutaj kolejne przewody. Trochę tego jest, prawda? Trochę tego jest, ale te wszystkie elementy będą niezbędne, żeby to wszystko zadziałało razem. I większość z tych rzeczy będzie podłączona do rzeczy, którą trzeba zakupić osobno. Firma Lightberry nie sprzedaje. W tym zestawie nie ma tylko czego? Już Wam pokazuję zawartość kolejną. No dalej. Raspberry Pi w wersji, tutaj jest model B+, czyli ten malutki mini komputerek będzie analizował obraz z tego sygnału HDMI i sterował diodami, które będą za telewizorem. Będzie potrzebna karta microSD. Jest też jeszcze zasilacz do Raspberry.
Ok, czyli to jest do tego. No i mała obudowa do Raspberry. Jak wszystko uzbroję, to żeby zamknąć to w pudełku. Także te wszystkie elementy za chwilę zabieram do domu. Mam jeszcze wydrukowaną instrukcję. Tutaj jest sporo tej elektroniki i tą instrukcję trzeba uważnie przeczytać, żeby raz, że nie stracić gwarancji na poszczególne elementy, no ale też, żeby, nie wiem, nie spalić telewizora, czy też Raspberry. Więc najpierw trochę poczytam, a później zabieramy się za montaż. Jak zamontuję, to wrócę do Was przed kamerę i opowiem, jak mi to poszło, na co zwrócić uwagę. Także za chwilę się zobaczymy, ale w domu.
Ok, wszystko mam przed sobą, możemy w takim razie podłączać to pomału. Może zacznę od podłączenia diod. Tutaj mam przewód do telewizora, do diod, które są już zamontowane za nim. I do tego oczywiście jest potrzebne zasilanie, więc to sobie również podłączę. I z drugiej strony wychodzi przewód USB, który wpinamy do maliny. W sumie to na razie przewód ten ciągnie zasilający. Dobra, rozepnę to, żebyście wszystko widzieli na stole. Ok. Czyli tutaj mamy tak i to wpinamy do Raspberry. I to jest pierwsze USB, które musimy tu wpiąć. <clears throat> Teraz sygnały HDMI. Tutaj, z tego co widzę, mam sygnał wejściowy, który będzie wchodził do splittera HDMI. Ze splittera mamy łącznik taki mały HDMI i wpinamy go tutaj do wideokonwertera. I tutaj zrobimy sobie tak. Z wideokonwertera wchodzi do grabera i tutaj już tylko cinczem. Tutaj mamy sygnał drugi wyjściowy i to już będzie wchodziło bezpośrednio na telewizor. Tak. Zasilania są podpięte. Jedno, drugie. I graber wchodzi również na malinę. I jeszcze tutaj jeszcze mam klucz do USB do myszki. Również sobie to użyjemy. Teraz Lightberry, czyli graber. I jeszcze ostatnią rzeczą, którą mam, kabel ethernetowy, który również wepnę do maliny, żeby była ona w sieci. Ok. Jeszcze coś. Podepnę od razu po HDMI malinę do telewizora, żeby zobaczyć, co się na niej dzieje. Karta Karta pamięci jest już włożona. ROM, ten opis praktycznie Wam udostępnię link, jest dobrze wykonany. Skąd ściągnąć ROM z systemem. Tam wszystko jest podane, więc tutaj sobie z tym poradzicie. Na tym się nie będę skupiał. Wkładam kartę i praktycznie to jest, to jest, to jest, to jest. HDMI kolejne podepnę do telewizora i odpalamy. W takim razie zobaczymy co i jak. Wyjście zewnętrzne mam na HDMI 3. Przełączymy sobie tylko tak. I teraz odpalamy najpierw te dwa zewnętrzne urządzenia, czyli diody i zasilanie i do splittera, i do konwertera. I na samym końcu dopiero malinę. Dobra, tutaj tam się dioda zapaliła, tutaj również. Tutaj również na zasilaczu jest dioda, więc teraz odpalamy Raspberry. No, coś już miga. Kursor się pojawił, tutaj dioda się zaświeciła, jest czytany system i odpalamy. System, na który ja się zdecydowałem, jest już wgrany Hyperion. I tutaj oczywiście Kodi. Mam nadzieję, że myszka będzie obsługiwana. Dobra, Kodi załadowane, myszka działa. I wchodzimy do programów, gdzie będzie konfiguracja Hyperiona. OK, jest. Wchodzimy. I teraz ja mam konfigurację Tak, to będzie HD USB na APA 100, czyli grabber to jest APA 100. Ja mam 30 diod w poziomie i u góry, i na dole na 17. Tyle mi weszło za ten telewizor. Dobrze. Czy ściągnąć? Tak, ponieważ jest już podpięty do sieci. I tutaj wybieram konfigurację prawy dolny róg i diody idą w górę, czyli dokładnie to. Grabber został odnaleziony, jest wykryty. Czy włączyć w Hyperionie? Tak. Restartuję ten plugin. Czy widziałeś tą kolorową tęczę? No nie. Coś poszło nie tak. No nic, kombinujemy w takim razie. Sprawdzimy tylko, czy tutaj na pewno wszystko jest dobrze. Raczej tak, raczej tak. Dobra, jeszcze w takim razie moment, bo może sygnał wyjściowy, który teraz idzie na telewizor. Ale dobra, mamy tą konfigurację zgraną. Ona na pewno się nagrała na kartę. Więc zobaczymy w takim razie teraz obraz HDMI 1. Tutaj będzie obraz z konsoli. I wiecie co? Zrestartuję w takim razie malinę całkowicie i zobaczymy, co się będzie działo. Ok, diody migają, czyli to po restarcie. No i teraz chwilę trzeba odczekać. Niech się system załaduje.
No i chyba mamy. Czy nawet nie chyba, <laughs> ale ruszyło. Wiecie, co zrobiłem? Wyjąłem ten pendrive do nadajnika, do myszki. Możliwe, że on trochę zżerał za dużo baterii, za dużo prądu na portach USB maliny i może to było przyczyną. Ale wszystko ruszyło, więc chyba dobrze. Jeszcze tylko sprawdzę, czy wszystkie diody świecą. Od pierwszej do ostatniej. Wszystkie diody świecą, więc jest ok. Jak widzicie, podświetlanie działa tak, jak powinno. Jest dzień, a jak widać, wszystko na ścianie naprawdę dobrze jest widoczne z tego podświetlenia. Zobaczmy jeszcze coś. Ściągnąłem od razu aplikację na telefon. Hyperion, tutaj jest wersja free. Ja już to skonfigurowałem po IP. No i teraz zobaczmy. Proszę bardzo. Myślę, że działa naprawdę nieźle, prawda? Jest nasycenie koloru oraz jasność. Można się też pobawić. Jest tutaj sporo jakichś efektów. Także jak ktoś lubi takie zabawy, może na imprezę jakąś na przykład.
No nieważne. Jest tego tutaj trochę. W każdym razie działa. Można również jakby sterować tym całym oświetleniem z ręki, a później wyłączamy i wracamy do sterowania przez sygnał HDMI. No jak widzicie, naprawdę to fajnie działa, nie ma jakichś wielkich lagów. Kolejny temat związany z elektroniką w domidrewno, Do It Yourself wykonany. Ta cała plątanina jeszcze tutaj leży, ale to zaraz gdzieś sprytnie umocuję, żeby nie przeszkadzało. Oczywiście tego nie będzie na widoku. Co ważne, myślę jeszcze, że jeśli zostawię Lightberry w Malinę w tym momencie podłączoną do sieci lokalnej, jest tam odpalona Samba, czyli pliki widzimy w systemie Windows, one są dostępne, możemy chodzić po zawartości karty pamięci oraz możemy również wejść po SSH klientem, na przykład PuTTY, i uruchomić, zobaczyć procesy, czyli tam już po Linuxie możemy sobie troszeczkę pomyszkować. Te wszystkie informacje również znajdziecie na stronie producenta. Ja Wam podam te dane. Kilka z tych funkcji jest tam bardzo ważnych. Można samemu konfigurować ten plugin Hyperion, czy też robić zrzuty ekranowe z samego Grabera na przykład, więc opcji jest naprawdę multum, ale to już może dla bardziej, powiedzmy, zaawansowanych. Co ważne też w autostarcie są umieszczone skróty do procesów, więc po autostarcie nic praktycznie nie trzeba robić, włączamy to i działa. Nieważne, jakie źródła będą w tym momencie przechodziły przez ten sygnał wejściowy, czy to jest konsola, czy telewizja, czy jakieś tam inne odtwarzacze, zawsze całe podświetlanie działa szybko i sprawnie. Tak więc tak wygląda stanowisko multimedialne w domidrewno, gdzie oglądamy filmy z YouTube'a, nie z normalnej telewizji. To wszystko chyba na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!